Budujesz elektryka, masz już wybraną bazę, wydrukowałeś szablon i wiesz, że zmieści się bateria bidonowa. Potem sprawdzasz ceny w sieci. I już wiesz, że najtaniej wychodzi zakup baterii do samodzielnego montażu. No ale nie jesteś pewien, czy uda Ci się ją złożyć samemu tak, żeby była bezpieczna. To nie takie trudne, no ale wymaga trochę skupienia i umiejętności lutowania. Na tym filmie pokażę Wam wszystkie czynności krok po kroku, abyście sami mogli ocenić, czy zakup baterii do samodzielnego montażu to coś dla Was. Zaczynamy. Ta bateria do samodzielnego montażu trafiła do mnie ze sklepu nexun.pl, gdzie dla dodatkowej oszczędności łapcie ode mnie kod rabatowy Taba na rowerze. Dostaniecie 5% zniżki na cały asortyment w sklepie. Dodatkowo zostawicie mi mały napiwek, który posłuży do dalszego rozwoju tego kanału. Zanim zaczniemy, chciałbym powiedzieć jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Jeśli nie potrafisz lutować, nigdy tego nie robiłeś, no i nie masz po prostu doświadczenia, to bateria do samodzielnego montażu nie jest dla Ciebie. Lepiej poszukaj gotowej baterii wykonanej przez profesjonalistę. Od pewności połączeń lutowanych zależy bezpieczeństwo Twoje i Twojego otoczenia. W kontekście bezpieczeństwa będę mieć dla Was bonus na samym końcu tego filmu, ale żeby nie przedłużać, moi drodzy, zapraszam do obejrzenia całego materiału. Zacznijmy od tego, co jest w środku, co jest w paczce. Zwróćcie uwagę na to, że mamy tutaj naklejkę, która informuje, że przewoźnik wie, że w paczce jest bateria litowo-jonowa. To dosyć istotny aspekt, na który nie wszyscy zwracają uwagę. Paczka bardzo fajnie spakowana. Na początek wyłania się obudowa baterii. Grzebiemy dalej i mamy ładowarkę. Na pudełku jest notka, żeby najpierw podłączyć ładowarkę do gniazdka w ścianie, a potem pod baterię. Jeszcze obejrzyjmy, jak ona wygląda. Ładowarka 2-amperowa, trochę mała jak na ten pakiet, ja pewnie dałbym większą. No i woreczek z wszystkimi komponentami potrzebnymi dla nas do zbudowania tej baterii. Ledwo złapałem worek w ręce, od razu musiałem zobaczyć BMS-a. Przewody, które widzicie, będziemy lutować do pakietu, także będzie się działo. W woreczku też jest taśma kaptonowa, złącza, przewody, izolatory, wszystko co nam potrzebne do montażu. No ale na samym dole jest to, co jest najważniejsze, czyli zgrzany pakiet. Zwróćcie uwagę, że na pakiecie właśnie są naklejki i są podpisane miejsca, które będziemy lutować z BMS-em. Bardzo fajnie przemyślane, fajnie ponumerowane. Myślę, że to zmniejsza prawdopodobieństwo pomylenia się.
Tutaj blachy są wycięte laserem z czystego niklu. To bardzo dobra rzecz, naprawdę. Nikiel lepiej przewodzi, mniej się nagrzewa, więc nie można było wybrać lepszego materiału. Dodatkowo wygląda to elegancko, nie ma żadnych łączonych blaszek pojedynczych, tylko właśnie są całe takie gotowe. No i też trzeba przyznać, że chłopaki muszą mieć świetnie ustawioną zgrzewarkę, bo te zgrzewy wyglądają maszynowo. Widać, że blacha nie jest przegrzana, naprawdę fajna robota. Do budowy tego pakietu posłużyły ogniwa Samsung 29E. To jest D-pakiet z Nexuna. Pamiętajcie, że D-pakiet D-pakietowi nierówny. Ja wiem, jak w Nexunie sprawdzają ogniwa, zanim one trafią do pakietu i spokojnie można polecić. Polecam Wam wydrukować instrukcję ze strony nexun.pl. Chłopaki fajnie tutaj to wszystko opisali, oczywiście w języku polskim, ale no, jest to kawałek makulatury, moi drodzy, i no, oszczędzajcie tusz, dlatego że w środku macie dużo kolorowych zdjęć. No ale właśnie dzięki tym zdjęciom możemy się połapać, co po kolei robić, nawet jeśli robimy to po raz pierwszy. Uwaga! Jeśli na stronie Nexuna nie znajdziecie tej instrukcji w formie tekstu, to na pewno znajdziecie aktualną wersję w formie wideo. Ale niewykluczone, że chłopaki wrócą do formy tekstu, do takiej drukowanej, no bo wiadomo, no, są różne preferencje. Jedni lubią pracować z komórką i oglądać film, a inni z instrukcją w formie tekstu. Na filmie będę korzystał z lutownicy transformatorowej. Wiem, że wiele osób będzie mnie namawiać na przesiadkę na lutownicę kolbową. Będę to rozważać. Napiszcie, jakie stacje byście mi polecili. No dobrze, ale przejdźmy do samej baterii. Pierwszym krokiem będzie przylutowanie plusa i minusa do dna baterii, czyli tej podstawki. Nie spieszcie się, spokojnie sobie pocynujcie, czy tam pobielcie te piny. Ja w dalszych krokach będę jeszcze je skrobał nożykiem, żeby cyna jeszcze lepiej się do nich przyczepiła. Naprawdę to nie ma wyglądać, to ma być po prostu dobrze połączone. Ja prewencyjnie jeszcze dodałem troszeczkę izolacji. No i następnym krokiem było przylutowanie się przewodami do gniazda ładowania. Tam trzeba zastosować sztuczkę, ponieważ jeden przewód będziemy lutować do dwóch pinów. Ja poradziłem sobie w taki sposób, że gdzieś tam go pozaginałem, przylutowałem go w pionie, co nie jest najlepszym rozwiązaniem, nie jest też błędem. Natomiast gdy obejrzałem film TASa, to od razu wiedziałem, że no widać tam po prostu doświadczenie. On zrobił tego więcej i ta jego metoda jest lepsza. U mnie też to będzie działać, no ale jeden przewód idzie do boku, drugi do góry. Ładnie by było, jakby wychodziły obok siebie. Polecam Wam też korzystanie z tych termokurczek. Wystarczy Wam albo zapalniczka, albo nawet, zobaczcie, ja mam taką suszarkę, Ona ma chyba tam 200 czy 300 watów. To wystarczy, żeby właśnie zabezpieczyć takie miejsce. Ja dla pewności jeszcze zalałem klejem, no bo widzicie, u mnie to wygląda inaczej. Potem przyklejamy te przekładki, te szkła epoksydowe jako izolatory, bo tutaj będzie BMS. Na czole też przyklejamy taki izolator, bo z tej strony właśnie są te przewody, ten plus i minus od szyny, który przed chwilą lutowaliśmy. Następnie taśmą kaptonową obklejamy troszeczkę tutaj pakiet, przyklejamy wtyczkę, nie wkładając ją do BMS-a i układamy przewody, żeby leciały równo. Jak sami widzicie, naklejki pokazują, gdzie będziemy się podłączać z poszczególnymi przewodami. No, natomiast trzeba to zrobić z głową, czyli trzymajcie się instrukcji. Czarny podłączamy pod minus i każdy kolejny przewód będziemy podłączać pod kolejną sekcję. Nie możemy pomylić kolejności, bo spalimy BMS-a. Gdy już rozkminicie, które przewody gdzie, to ucinajcie je na wymiar i starajcie się trzymać porządek. Nie przytrzymujcie tych przewodów palcem, bo on się nagrzewa i się poparzycie. Używajcie szczypców, tak jak ja tutaj. No dobra, wtyczkę od BMS-a mamy podlutowaną pod pakiet. Następnym krokiem będzie sprawdzenie, czy nie popełniliśmy żadnego błędu. No i do tego będzie nam potrzebny multimetr. Czytnik włączamy na napięcie, minusa od miernika przypinamy do nóżki z czarnym przewodem i drugą stronę będziemy lecieć każdy pin po kolei. Miernik będzie pokazywał napięcie sumy kolejnych sekcji, więc wynik będzie się zwiększał cały czas o 3,4 V. Tak jakbyśmy dodawali po prostu każdą kolejną sekcję. Kiedy już się upewnimy, że wszystko gra, możemy przejść dalej. Będziemy teraz lutować minusa BMS-a do pakietu. Jest do tego specjalne pole. Musimy tylko przyciąć przewód i pewnie go przylutować. Ja zrobiłem to na długim odcinku. Wy możecie zrobić to na krótszym. Bądźcie bardzo ostrożni, operując lutownicą przy pakiecie. Dużo osób zwróci uwagę na to, że mogłem na tym etapie już okleić boki pakietu taśmą kaptonową i mogę się tu zgodzić. Ja w dniu montażu na to nie wpadłem i zacząłem od lutowania minusa. I tak jak poprzednio, nie wygląda to pięknie, ale widać, że połączenie jest na 100%. Widzicie, dopiero teraz właśnie okleiłem to kaptonem. Trzeba tego dawać kilka warstw po to, żeby mieć większą pewność, że pakiet jest dobrze odizolowany. Z tego kaptonu będziemy korzystać jeszcze bardzo dużo, będziemy obklejać coraz to nowe warstwy na górze, żeby te przewody się nie ruszały, więc nie bójcie się. Jest go dużo i spokojnie jeszcze dużo zostanie, jak skończycie pracę. Popatrzcie, że zamknąłem ten pakiet szczelnie w tym kaptonie, czyli zakleiłem wszystkie krawędzie. No, wydaje mi się, że to jest dobrze zrobione. No i wedle instrukcji to jest moment, w którym będziemy łączyć tą podstawę z przewodami razem z pakietem. Tutaj nie można się pomylić podczas podłączeń, ale myślę, że to będzie dosyć proste, ponieważ wszystkie czarne przewody podpinamy pod BMS-a C- czy P-, oraz wszystkie czerwone do plusa baterii, do samego plusa pakietu. Na instrukcji jest kilka sugestii, jak najlepiej przeprowadzać te przewody i dobrą praktyką jest, żeby prowadzić je pionowo ze względu na te żeberka w obudowie, bo jeśli będziemy gdzieś bokiem je puszczać, to żeberko może się opierać o ten przewód, no i z czasem może, no nie wiem, wyrobić w nim jakieś, powiedzmy, uszkodzenie w samej izolacji. Unikajmy tego. Tutaj widzicie lutowanie minusa do BMS-a. Zalewam to dodatkową cyną po to, żeby połączenie było pewniejsze, szczególnie że za chwilę będziemy lutować tutaj minusa od ładowania, więc oba te przewody będą musiały się znaleźć w tym porcie. Tu zmartwił mnie trochę fakt, że plus przechodził pod pakietem, więc starałem się go odsunąć jak najbardziej. Natomiast plus od ładowania kończył mi się wcześniej, więc musiałem wyciąć małe okienko w moim kaptonowym kołnierzyku po to, żeby go przylutować. Kolejna rzecz, na którą naciskam dosyć sporą uwagę, to żeby przytwierdzać do samego pakietu przewody w taki sposób, żeby nie przemieszczały się względem siebie. Jak sami widzicie, ten plus wychodzi i nachodzi na takie dwa żeberka w obudowie. I na tej górnej części obudowy jest też żeberko, które w to wchodzi, więc trzeba troszeczkę wyciąć, żeby nie było tutaj kolizji. To jest też dla mnie moment prawdy, bo będę podłączać BMS-a pod tą wtyczkę, no ale upewniłem się wcześniej, że jest wszystko ok, więc nie mam tutaj jakiegoś specjalnego stresu. Potem jeszcze dokładnie okleiłem kaptonem wszystkie te przewody, tak jak Wam mówiłem, i zalałem dno tej obudowy silikonem, co sprawiło, że pakiet pięknie, szczelnie się do niego dokleił. Zwróciłem uwagę na to, żeby jak najwięcej tego silikonu dać właśnie z przodu, przy nosie, tam gdzie są te połączenia, przy gnieździe ładowania. Powinniście też zastosować ten silikon na bokach i na samej górze. Tego się dowiedziałem już po nagraniu materiału od TASa, ale właśnie mogę Wam to polecić. Chodzi o to, żeby ten silikon wypełniał te przestrzenie, gdzie pakiet mógłby się stykać z obudową, po to, żeby właśnie przy upadku miał dodatkowe oparcie. A silikon sam w sobie nie jest na tyle mocny, żeby nie poddał się w momencie, kiedy trzeba by było rozebrać pakiet. No dobra, ale jak skręcimy już sobie ten zalany silikonem pakiet, to odstawiamy go. Odstawiamy go na 24 godziny w nieruchome miejsce, żeby to dobrze związało, a my w tym czasie możemy przejść do uzbrojenia ostatniego elementu, czyli szyny, którą będziemy przykręcać do roweru. No tutaj będzie nam potrzebna tylko umiejętność lutowania. 3 razy upewnijcie się, że w odpowiednim miejscu jest plus i minus. Na samym złączu widać, gdzie powinien być plus i minus. Wykorzystujemy dwa piny i te piny ja polecam właśnie też zmatowić jakimś papierem ściernym, nożem, żeby cyna się lepiej do niego trzymała. Też trzeba go tam zalać cyną, trochę powalczyć. Pamiętajcie, że im więcej cyny tam będzie, tym lepiej. Bardzo ważne jest to, żeby te połączenia były mocne. Nie spieszcie się. Naprawdę Na stronie Nexuna jest napisane, że to jest ponad godzinka czasu, żeby to zmontować, ale nie jest. Jeśli nie robicie tego na co dzień, to nie jest to godzinka czasu. I niech Was to nie zraża. Naprawdę, jeśli poświęcicie jedno popołudnie, jeden dzień z weekendu, to spokojnie możecie to sobie ogarnąć samemu, tylko zorganizujcie sobie czas, spokój, miejsce, gdzie będziecie mogli na czysto sobie popracować i myślę, że zrobienie takiej baterii jest w zasięgu Waszej ręki. Tak wygląda gotowa bateria. Na tą okazję ubrałem specjalną podkoszulkę. Sam lutowałem. Tak jest, sam lutowałem. Moi drodzy, wiem dokładnie, co jest w środku w tej baterii, jak jest to połączone, więc cała odpowiedzialność tak naprawdę leży po mojej stronie. A ja jestem pewien tych lutów, więc jest ok. A jeśli Ty nadal boisz się, że przez brak kompetencji zamiast baterii zbudujesz sobie bombę, to spójrz na te zdjęcia, które znalazłem ostatnio na pewnej grupie facebookowej. Ja postaram się powstrzymać od komentarza, powiem tylko tak. My Polacy nie akceptujemy takiej roboty. Piętnujemy fuszerkę i ciągle podnosimy poziom kultury technicznej. Sam na własnej skórze doświadczyłem, że mamy mnóstwo, mnóstwo utalentowanych techników. Zazwyczaj zaczyna się od marzenia i potem ta osoba za wszelką cenę chce je spełnić, nauczyć się rzeczy, których nie potrafi po to, żeby zbudować projekt, który ma w głowie. Niedługo na kanale właśnie dwa odcinki o takich osobach, niesamowite konstrukcje. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć Waszą reakcję, Wasze opinie na temat tych konstrukcji, ale nie chcę przedłużać, bo ja bym mógł tutaj gadać i gadać. Moi drodzy, dziękuję serdecznie Wam za uwagę. Jeśli wśród Waszych znajomych jest ktoś, kto rozważa zakup baterii do samodzielnego montażu, to pokażcie mu ten film, niech sobie zobaczy. Niech wie, na co się pisze, jakie umiejętności są potrzebne do tego, żeby zbudować taką baterię. Ja tymczasem się żegnam, trzymajcie się zdrowo, jeździjcie bezpiecznie, no i do zobaczenia w następnym odcinku.